Siemanko, wiesz, że zagramy Goblinem Claire, zanim stanie się normalną, piękną damą. I generalnie, jak wiecie, zbytnio odcinków Surva u mnie nie ma. Jakby nie chcę wam pokazywać kręcenia genów, natomiast stwierdziłem, że w sumie trochę inaczej zmontuję filmik niż zwykle. Jestem ciekawy generalnie, jak będą wasze odczucia, więc jakbyście mogli napisać w komentarzu, czy wam się podoba w miarę taki montaż. Jakby nie jest taki super w to, głównie że jest wycinanie i w sumie dodawanie jakichś mniejszych rzeczy, ale nic specjalnego. Dajcie znać, żebyście chcieli może tak trochę więcej, jeśli chodzi o Surva, bo mówię, wstawianie odcinka z zakręcenia gena? Na. Ale no nic, tyle ze wstępu, zapraszam na Twitcha, link w opisie, będzie mój nickname, zapraszam, tam jest takiego kontentu, no i co? Lecimy do meczyku. Ale z takimi toporami. Tak, i masz taki addon, że jak masz naładowany topór, to nie masz tego dźwięku. I potem nagle słyszysz, że... że słyszysz. Widzisz tylko topór lecący do ciebie i piu, leżysz. Nemezis? Znaczy tfu. Znaczy Nemezis Czoperka, ale oni? Tak mi się wydawało po że tak słyszałem. Jak widać kiedy on? Powiem, że spoko. Jakby nie przyjmuję tego specjalnie tym, co się dzieje, ale ogólnie to spoko. Gramy sobie goblinem, póki jeszcze jest. Ja nie, ja nie rozumiem, jak oni przez rok mogli zostawić taką Claire. Dobrze, że oni workują przynajmniej teraz na chapter. A to jest oni, z kim Minotaura. Hej, pasztur. Podejmuje się lupy na mainie? Oh my god, współczuję ci. Nie dałeś hita? Ale wiesz, że jak... Wiesz, że jak się grabnie, to też dostajesz krew, co nie? <laughs> Okej. <laughs> Mój idol to jest, guys. Mój idol. <laughs> Siema, byku. Aha, dopiero poznałem, co to jest tego maina bagnie. O, chyba dopiero poznałem, co to jest maina bagnie.
Oj, tu będzie ciężko. Tu będzie shit. Mogę tam zwoltować. Ale wspomnij, że kliknąłem na niego. A chciałem poznaczyć tego. Drugie przejście. Wam. A mogę tam przeskoczyć w sumie. No to jest jego pierwsza moc. Myślę, że akurat teraz zawróci. No ale to już byłem martwy. Proszę jakiś? Nie, widzicie, nie ma. No ale pomyślałbym, jeszcze mógł go tam trzymać, gdybym jeszcze dobrze pobiegł w jednym miejscu. Mogę teraz zgrydziłem trochę, nie powiem, że nie. Jakby Buda sobie dało sobie znać, więc no. On ma reta- retardon, guys. Jeżeli widzicie Blood Orby za długo, to znaczy, że ma retardon. Jak wejdziecie w te orby, to dostaje on aurę. <laughs> Chodź, chodź. Tu przejście obok. Scooby-Doo-Bidoo. Co tam się dzieje? What? Czy on chciał przeszukać jedną szafkę, a Kupson wyszedł akurat z drugiej? Chodź. No ale chyba nie chce. No ale no... Main na pachnie be like. Chociaż oczywiście o Grim Pantry, bo co tak jeszcze jest tak w miarę, co nie? Ale ten main jest tak przerypany. To jest tylko pytanie, kiedy rework bagien. No ale Kupson go trzyma, pójdźmy tutaj. Nie ma mocy, to nie jest problem. Pytanie, czy odbije na bramę? Nie, nie jest kompletnie interesujące. A, to chyba przyszedł, dobra, nieważne. No it.
Tu jest tego. Tak, dobra, no to szukamy Noeda. O, widzę Noeda chyba. To nie jest Noed. A skąd wiedziałem, że to nie Noed? Noed aktualnie pokazuje swoją aurę, jeżeli jakikolwiek survivor zostanie walnięty za pomocą Noedu. I sama aura się zwiększa z czterech metrów do dwudziestu czterech metrów w ciągu trzydziestu sekund. Czemu to jest zamknięte? O, no bana. Hemol is dead. Właśnie nie wiem do końca, czemu nie uratowany. Skoro ja byłem noszony, ale okej. Ja mam balansa, dlaczego? A ty musisz sobie radzić. Mogli już spróbować coś ze flashlightem, ale... Możemy jakoś odbiec? To no właśnie było. Żeśmy tak zagrali. Mm. Może pójdę pod szaka i otworzę ci szaka, co? O, a zresztą przebiegł. Ej, nice. Nie wiem, jak go wyprowadziłeś, ale nice. Otwieraj bramę na szaku i uciekamy. Nie. Czemu cię się nie ściągnęła? Też nie wiem czemu. Nie wiem kompletnie. Chyba się bała, po co tam podejdzie, ale... Nie wiem. Wiecie, miała w ogóle tego? Tam jakiś drugi hak? Bo tak szczerze to nie wiem. G G. To co znalazłem, to był Devour. Więc wydaje mi się, że zrobi raczej. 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 Chyba. Nie wiem. Hej Paulina. Siemano. Buba. Oj, ty nam na mainie to będziesz miał problem, powiem ci. Muszę pójść za mną. A nie pójdzie za mną. Infectious Fright. Przecież co zrobił chyba, co? Szybko wybieg zdecydowania. Przynajmniej, że tył był tego, to zamknięty, więc no.
Mmm, on ma tego. Zlepiego. Co ciekawe, z moimi perkami się wybalansowało, że leczyłem go tak samo szybko. Chociaż pobiegnę dalej? No to już tak zrobię. Gift of Pain? Okej. To już lubi białe haki. Nie, byku? Nie wiem, jak się tak to wydupi, to zakładałem, że trochę lepiej gra, ale póki co się na niej chwali niczym ciekawym. Więc ja tak chyba po prostu dwa i manianę. Dobra, nie będę tam iść. O, że też jakiś gen jest tak tam. O, tutaj w sumie. Emol! Co ktoś postawił Buna teraz? Nie wiem, lepiej zostawić zamkniętego maina i po prostu postawić Buna? Troszkę zachęty. <laughs> Ja to też wiesz, że czekam, co nie? Jakby mówię, ja już chcę ruszyć z tym grindem. Jakby to, co ja robię z tymi prestiżami, to jest nic, co ja dopiero będę robił. A przynajmniej tak wydaje mi się. A... No, przynajmniej chcę poużywać setek, co nie? Ale nie mogę, bo szkoda mi tych setek. Cześć. Chyba nie chce mnie. No jest tam idzie ściągać. W sumie jak z tymi genami? Tam jest jeden, tu jest drugi i... Where is the tree? O, zaciął się. Idzie do mnie. Bobusław trzeci. Pozorny. Siema. Fajny Temix. Podobał mi się. Masz tego bambozla, czy nie? Nie byłem pewien. Shit. Kupson Manifectusa. <laughs> Czemu ty wiesz, że ty jeszcze uratujesz?
No i wracamy do gry. Cześć. Dobry jest gena. Mm. Jak patrzę pod sabo się ustawić. Nie wiem, czy ktoś poszedł otwierać bramę. Dobra, nie wiem, pójdę otwierać. No dobra, chyba tam jest. Jak coś letok za... O! Za szak, za szak, za szak. Lecimy. No i nice. Możecie mnie wykopać? Dziękuję. Czekaj, tak się wydupił? Już myślałem. No nie wiesz? Jak to nie wiesz, Klosik? Kto ma wiedzieć, jak nie ty? Ja sobie myślę, żeby nie pograć w ogóle tego Tapem i Zariną. Ale no nie wiem. Kot. G G. A, G G napisał.